Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat najlepszej oferty handlowej. Najlepszej, czyli właściwie jakiej? Bo pytań w tym temacie jest naprawdę bardzo dużo. Przekonań jest jeszcze więcej. W zależności od tego, w jakim nurcie uczysz się marketingu i sprzedaży, to możesz usłyszeć różne przekonania. Niektórzy twierdzą, że tutaj najważniejszy jest content produktowy, czyli to, w jaki sposób opiszemy nasze produkty i usługi. Inni mówią, że tylko i wyłącznie chodzi o cenę, że to, w jaki sposób przedstawimy cenę, czy zagramy ceną, będzie miało wpływ na finalny efekt. Są też tacy, którzy mówią, że trzeba do każdej oferty dołożyć szczyptę manipulacji lub wywierania wpływu, więc uczą się N L P w sprzedaży. I takich nurtów i przekonań naprawdę jest dużo i nieważne w to, co wierzysz, bo okazuje się, że gdzieś tam pomiędzy zawsze jest w czymś trochę prawdy. Jednak jest coś, co według mnie jest takim game changerem, coś, co ma znaczący wpływ na te oferty handlowe, coś, co niby każdy wie, ale po pierwsze, rzadko kiedy ktoś stosuje w swoich ofertach, a nawet jeśli to robi, to często robi to niepoprawnie. Więc co to właściwie jest i jak robić to dobrze? O tym właśnie w dzisiejszym odcinku, więc jeśli chcesz się dowiedzieć, koniecznie oglądaj ten odcinek do końca. Ja nazywam się Paweł Szymków i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Marketing Hero. Na co dzień pomagam swoim klientom wdrażać sprawdzone strategie z zakresu marketingu i sprzedaży, tak żeby zwiększać zyski w ich firmach. Jeśli jesteś na tym kanale po raz pierwszy i jeszcze tego nie robisz, pamiętaj, zostaw subskrypcję, a także łapkę do góry, żeby być na bieżąco z materiałami, które będę publikował w przyszłości na tym właśnie kanale. Na początek chciałem jeszcze ogromnie podziękować każdemu, kto oglądał moje poprzednie odcinki, zostawił po sobie ślad w formie łapki do góry lub komentarza, bo to widzę w statystykach bardzo dobrze wpływa na rozwój tego kanału i pozwala mi docierać do szerszej publiczności. Więc serdecznie dziękuję, jeśli pomagasz już o, o, do tej pory w rozwoju tego kanału. Jeśli jeszcze nie, nic straconego, zostaw już teraz łapkę do góry pod tym wideo. Pamiętaj, subskrypcja, dzwoneczek, bo to naprawdę pomaga w rozwoju tego właśnie kanału i docieraniu do nowych osób. Jeśli mamy to za sobą, jedziemy z dzisiejszym odcinkiem. Kojarzycie taką scenę z filmu Wilk z Wall Street, w której Jordan Belfort prosi swojego kolegę, swojego partnera biznesowego, żeby pokazał, jak sprzedać długopis? Ta scena stała się kultowa w świecie sprzedaży, wielu sprzedawców czy trenerów sprzedaży ją cytuje wiele razy. Jednak jaki jest cel tego testu? Jordan Belfort w prawdziwym świecie, jako postać, został zapytany, jak on do tego podchodzi. I tam nie chodzi o to, żeby pokazać komuś jakiś magiczny sposób na to, żeby sprzedawać, jakiś magiczny tekst, słowo wytrych. Tam chodzi o to, żeby zrozumieć pewien koncept, a nawet przetestować, czy ktoś nadaje się na sprzedawcę. Bo ktoś, kto nie ma doświadczenia w sprzedaży, bardzo często podejdzie do długopisu i powie, no piękny, metalowy, czerwony, w dobrej cenie, ma gwarancję i w ogóle jest to najlepszy długopis w najlepszej cenie na rynku. Tak, ale skupiamy się wtedy na produkcie. A celem dobrego sprzedawcy jest skupić się na tym, co potrzebuje klient i dopiero ten produkt do niego dopasować. Czyli mówiąc bardzo technicznie, wiele osób, które nie ma doświadczenia w sprzedaży, bierze koncept i dopasowuje go do produktu. Konceptem jest klient, który potrzebuje długopis, więc ja Ci opowiem o moim długopisie.
A tutaj trzeba zrobić to odwrotnie. Konceptem są potrzeby mojego klienta, więc ja mam długopis, ale ja go dopasuję do tego konceptu, do tego, do tych potrzeb. Opiszę twoje cechy, ale nie na zasadzie, że on jest czerwony, tylko dopiero o tym czerwonym powiem, kiedy zrozumiem, że dla mojego klienta kolor będzie miał znaczenie. Przykład? Wpisałem w Google producenci długopisów, wszedłem na pierwszą stronę, która mi się wyświetliła. Nie będę tutaj podawał nazw, żeby robić, nie robić komuś reklamy czy antyreklamy, ale jednym z takich pierwszych <laughs> elementów na ich stronie internetowej była informacja o tym, że mają czternaście procent więcej żywicy w swoich tuszach niż konkurencja. I to jest właśnie przykład tego, że ktoś zapomniał o języku korzyści. Bo prawdopodobnie nawet jeśli o tym wiedział, być może ty też słyszałeś o języku korzyści, to zapomniał o tym, żeby ten język korzyści był zrozumiały dla naszego potencjalnego klienta. Co mam na myśli? Zwróć uwagę, co nam to mówi, że jego długopisy mają czternaście procent więcej żywicy? On pewnie wie. Ja mogę się tylko domyślać. Może to jest kwestia, nie wiem, lepszego pisania, nierozlewania się, być może bardziej miękko pisze, być może tusz jest bardziej trwały. Tam może być dziesięć tysięcy powodów, których możemy się domyślać, ale nie wiemy, co jest fizycznym faktem, bo ktoś jest ekspertem i bardzo często sprzedawca, właściciel firmy, ktoś, kto dostarcza nam produkt, on wychodzi z tego, że po prostu skoro on wie, to to jest oczywiste. A tak niestety nie jest. I na potrzeby tego odcinka pozwolę sobie podzielić oferty na dwie grupy. Ofertę, którą klient czyta i nie mając z nami wcześniej kontakt, kontaktu. Przykład, strona internetowa, yy, oferta produktu na Allegro. I druga, druga grupa to kiedy mieliśmy okazję z nim porozmawiać i poznać jego potrzeby. Przykład, sprzedawca jedzie do klienta, poznaje jego potrzeby i później albo dostarcza mu ofertę, albo ją po prostu wysyła na mail. I teraz wbrew pozorom te dwie grupy są do siebie bardzo podobne, bo tam nie chodzi o to, żebyśmy mieli okazję za każdym razem zapytać naszego klienta o to, czego on właściwie potrzebuje. Chodzi o to, żebyśmy prezentowali swoje produkty poprzez potrzeby, jakie, jakie on zaspokaja, poprzez, poprzez to, że długopis być może jest czerwony, ale naszemu klientowi wcale nie o to chodzi. Być może długopis ma na sobie nadruk i to było moim celem kupienia tego długopisu. Właśnie nie, nie bardzo mi zależało na tym, żeby on był metalowy, czy żeby on był konkretnej firmy. Zależało mi na tym, żebym mógł zrobić na nim nadruk. I teraz ktoś, kto zajmuje się sprzedażą, właśnie najpierw pozna moje potrzeby, bo mógłby stracić kilkadziesiąt minut, kilka godzin nawet na to, żeby przekonywać mnie do innych długopisów, nie znając, co jest moim głównym motywatorem do zakupu. Więc język korzyści, coś, co pewnie słyszałeś nieraz, kiedy interesujesz się sprzedażą, czy marketingiem, czy tworzeniem ofert, jest bardzo często pomijany, a jeśli jest robiony, to robiony jest źle. A dlaczego jest robiony źle? O tym już teraz. Co z tym językiem korzyści i dlaczego mówię, że często jest robiony źle? Żeby to dobrze zrozumieć i przygotowując się do tego odcinka, sam rozpisałem sobie listę dziesięciu produktów, które ostatnio kupiłem i które kosztowały co najmniej dwieście pięćdziesiąt złotych. Postawiłem taki warunek dlatego, że często przy produktach pierwszej potrzeby, tanich produktach, proces decyzyjny jest całkowicie inny. Więc chciałem zobaczyć, jak wygląda proces decyzyjny u mnie samego, żeby zwrócić uwagę, w jaki sposób, jakie elementy wywarły wpływ na to, że ja taką decyzję zakupową podjąłem. I teraz, biorąc wszystkie produkty pod uwagę z tej listy dziesięciu, Zadaję sobie pytanie, czy tam elementem y, ważnym była cena? Okazało się, że nie, no bo żaden z nich nie był najtańszy w swojej kategorii. Później biorąc pod uwagę, czy na przykład content produktowy był istotny, czy to były produkty, które znalazłem na przykład na pierwszym miejscu w wyszukiwarce i dlatego je kupiłem. Nie, to też nie był główny argument. Czy były tam jakieś elementy wywierania wpływu, które mną, mnie zmanipulowały i emocjonalnie kupiłem produkt? Na pewno nie, bo od jakiegoś dłuższego czasu mam już taką, taką zasadę, że każdy produkt, który troszkę więcej kosztuje, czekam z decyzją przynajmniej siedem dni, żeby właśnie nie kupować emocjonalnie. I teraz tych czynników wziąłem pod uwagę tak dużo, że zauważyłem, że jest jedna wspólna cecha. A tą wspólną cechą właśnie jest dobre dopasowanie się do moich potrzeb. Konkret. Jeden z tych produktów był monitor. Chciałem kupić monitor do pracy. I teraz jak wejdziesz na jakąkolwiek ofertę dotyczącą monitorów, to tam bardzo często jest tabelka z cechami, czyli czas reakcji, rozdzielczość, wielkość ekranu, firma, czy właśnie herce. I teraz przykład. Są monitory, które mają sześćdziesiąt herców, są monitory, które mają sto czterdzieści cztery, są, jest oczywiście ich więcej, ale dla potrzeby, potrzeb tego odcinka podaję dwa. I teraz, czy ty wiesz, czym się różni monitor, który ma sześćdziesiąt herców od tego, który ma sto czterdzieści cztery? Jeśli tak, to świetnie. Bardzo często eksperci wychodzą z tej dziedziny, mówią, no skoro ja wiem, to pewnie wszyscy wiedzą. Ale okazuje się, że większość ludzi kupując monitory jednak tego nie wie. Dlatego warto wziąć pod uwagę, co się będzie działo, czyli powiedzieć językiem korzyści. I rzeczywiście wiele osób tworzących oferty mówi, no widzisz, ja to wiem, ja, ja stworzyłem język korzyści, więc jest napisane sześćdziesiąt herców, później jest sto czterdzieści cztery herce i język korzyści dla klienta, twój monitor, częstotliwość odświeżania będzie znacznie szybsza. Hmm. To jest tylko wytłumaczenie cechy albo opis tego, czym są herce, ale tam nie ma dalej języka korzyści, tego prawdziwego języka korzyści. I teraz, jaki to może być język korzyści? Zastanówmy się, do czego ten monitor potencjalnemu klientowi jest potrzebny. Czy to na przykład jest gracz, który gra w gry typu gry samochodowe, czy gry tak zwane strzelanki, gdzie reakcja rzeczywiście, opóźnienie reakcji na monitorze, czy właśnie kwestia ilości wyświetlanych klatek w ciągu sekundy będzie miała znaczenie. Czy być może klientem jest osoba, która bardzo sporadycznie używa komputera, głównie do przeglądania internetu, nie gra w żadne gry, nie jest grafikiem, nie potrzebuje super ekstra rozdzielczości. I teraz sześćdziesiąt herców i sto czterdzieści cztery. Ja nie chcę wam robić wykładu na temat tego, bo w żaden sposób nie, nie, nie uważam siebie za specjalistę od odróżniania, jakie są herce, ale sam kupując ten monitor, wziąłem sobie pod uwagę, ok, ten jest droższy, ma sto czterdzieści cztery, ten jest tańszy, ma sześćdziesiąt, może ten tańszy mi w zupełności wystarczy do moich potrzeb, bo ja nie gram w gry. I to jest właśnie odnalezienie tego, jaką potrzebę ma klient i wytłumaczenie konkretnej danej, czyli sześćdziesiąt herców, to jest na przykład częstotliwość odświeżania sześćdziesiąt razy na sekundę, więc jeśli nie grasz w gry albo używasz komputera tylko i wyłącznie do przeglądania internetu, to ten monitor w zupełności Ci wystarczy. I teraz pytanie, czy mamy mówić tylko i wyłącznie tym językiem? Że to jest monitor dla ludzi, Którzy tylko i wyłącznie przeglądają internet? Nie. Warto też napisać tą daną, bo też jest grupa ludzi, która się na tym zna. Więc zamykając ofertę, tworząc język korzyści, dajemy twarde dane, ale ten język korzyści musi nieść coś więcej. Bo bardzo często ludzie nawet nie będą wiedzieli, czym jest te, czym są te herce, albo w ogóle, że są w monitorach herce. Innym przykładem produktu może być router, który też kupowałem w ostatnim czasie. I dla mnie ważnym elementem było to, żeby w routerze można było ustawić stały V P N, żeby już przez router przechodziło moje I P przez V P N. I podejrzewam, że część z Was też już teraz nawet nie wie, o czym ja mówię. V P N, I P, już się zamieszało. I teraz naszym celem, na przykład przykładowo w firmie, było to, że tworząc strony internetowe dla klientów, dbamy o bezpieczeństwo, więc na przykład logowanie się do panelu administracyjnego na serwer jest możliwe tylko przez konkretny adres internetowy i tylko po konkretnym I P. Jeśli ktoś loguje się z innego, to nie ma możliwości zalogowania się do takiej, do takiej strony. I teraz ja, szukając routera, sprawdzam w tabelce i ja wiem, czym jest V P N. Ale cała masa ludzi kupująca router, widząc V P N, albo to pominie, albo powie, a co to w ogóle jest? Więc teraz pytanie, jak ja mogę sobie do, dosprzedać produkt dzięki temu, że ja wyjaśnię, czym jest ten V P N, nie tylko tym, że pozwala na kontrolę czy zmianę I P, ale tym właśnie prawdziwym językiem korzyści. Bo tym językiem korzyści, który ludzie robią często źle, jest tylko wytłumaczenie funkcji. V P N możesz sobie kontrolować i zmieniać I P. Ale co tam idzie dalej? I teraz przykładowo, jeśli trafiasz do użytkownika profesjonalnego i ktoś rzeczywiście robi strony internetowe, to możesz mu przedstawić scenariusz, o którym powiedziałem, czyli na przykład logowanie się do panelu admina po wybranym I P. Ale jeśli jest to użytkownik domowy, to do czego jemu przyda się V P N? No właśnie, jeśli potrafisz to przedstawić, to Twoja oferta jest proponowana językiem prawdziwych korzyści dla Twojego klienta. I teraz przykładowo, jest w tabelce V P N, a co to niesie dla użytkownika domowego? Przykładowo, wyjechał na wakacje, a jego ulubiony serial, na przykład na Netflixie, jest tylko i wyłącznie w bibliotekach Netflixa na rynek polski. Dzięki temu, że jest V P N i pozwala na zmianę I P, jeśli masz to w swoim routerze, to Netflix widzi Twoje I P, czyli Twój komputer, tak w bardzo dużym uproszczeniu, jakbyś był dalej w Polsce i pozwala Ci na odtwarzanie tego kontentu. Są szkolenia, które ja często oglądam, które są dostępne tylko i wyłącznie w danym kraju. Dzięki temu, że używam V P N-a, mogę zmienić swoje I P, więc dana strona internetowa widzi mnie, jakbym był właśnie w kraju, który oni oczekują. I to jest dopiero kwestia języka korzyści, a nie tylko to, że w tabelce będzie napisane, że jest V P N, że w monitorze jest sześćdziesiąt herców, że w samochodzie na przykład jest funkcja, że nie trzeba dolewać mm, jakiegoś specjalnego płynu, że w samochodzie jest funkcja ładowarki o takiej mocy albo o takiej. To nic nie mówi. Na przykład samochody elektryczne. Nie jestem w tym w ogóle biegły, więc tylko całkowicie mówiąc ogólnie jest dwa razy szybsza, to dwa razy szybsza to znaczy, że w ile czasu?
Naładuję swój samochód. I teraz to już jest opis tej produ- tego produktu, a teraz korzyścią dla klienta co jest? To, że na przykład jeśli będzie chciał dojeżdżać do pracy regularnie, to nie musi na przykład swojego samochodu ładować codziennie. Albo że naładuje go w trzy minuty, przez co będzie to szybsze niż na przykład dojście na przystanek. Korzyści na bazie tego, jak patrzy klient na nasz produkt. Bo każdy z nas przechodzi przez takie cztery etapy uczenia się. Najpierw mamy nieświadomą niekompetencję, bo nawet nie wiemy, że czegoś nie wiemy. Przykład? Czy wiesz, jaki ptak potrafi latać tyłem? Albo potrafi latać do tyłu? Taki ptak jest. Ale jeśli o tym nie wiedziałeś, to miałeś właśnie poziom nieświadomej niekompetencji. Nawet nie wiedziałeś, że nie wiesz. Teraz już wiesz, że nie wiesz, więc to jest drugi poziom. Wiem, że nie wiem. To jest tak zwana świadoma niekompetencja. I teraz, jak ja ci powiem, jaki to ptak, to to będzie świadoma kompetencja. Ty już wiesz, że wiesz. To jest koliber. Koliber potrafi latać do przodu, potrafi stać w miejscu, potrafi też latać do tyłu. I teraz, patrząc z perspektywy właśnie kwestii y, świadomej kompetencji, minie pięć lat, bierzesz udział w teleturnieju i to jest nieświadoma kompetencja. Pada pytanie, jaki ptak potrafi latać tyłem i tobie się odpala koliber. I teraz w nomenklaturze języka korzyści dla klientów, klient często nawet nie wie, że nie wie, że V P N istnieje. On nawet nie wie, że nie wie, że, że herce mają jakiekolwiek znaczenie. My możemy o tym im powiedzieć, więc wtedy przechodzimy na poziom świadomej niekompetencji. Jest V P N. Dobra, to ja teraz już wiem, że coś takiego jest, ale nie wiem, do czego służy. Później jest świadoma kompetencja. V P N pozwala ci na zmianę twojego I P. No dobra, ale tam jeszcze musi być coś więcej. I właśnie to wyróżnia najlepsze oferty handlowe. To, że już wiem, czym jest V P N, to, że wiem, że on pozwoli mi zmienić moje I P w komputerze, ale teraz co to dla mnie daje? Jesteś użytkownikiem profesjonalnym, pozwala ci lepiej zabezpieczyć twoją stronę internetową. Jesteś użytkownikiem domowym, pozwala ci oglądać filmy na Netflixie z krajów, które powiedzmy w twoim, danym, w twojej danej lokalizacji na ten moment są niedostępne. Więc weź pod uwagę to, w jaki sposób komunikujesz korzyści do swoich klientów. I teraz są dwa rodzaje ofert. Oferty, które wyświetlamy, jak już mówiłem dzisiaj, klientowi, czy wysyłamy, przedstawiamy, zanim mamy z nim kontakt, i te, które są dostarczane po kontakcie. I jeszcze o tym właśnie chcę powiedzieć, jak do tego podejść, żeby robić to dobrze. Ok, zatem jak spojrzeć na te dwa rodzaje ofert? Te oferty, kiedy mamy okazję porozmawiać wcześniej z klientem i kiedy nie mamy. Jeśli nie mamy okazji porozmawiać z klientem, bo takie oferty być może już masz, to twoja strona internetowa, chociażby oferta w formie właśnie aukcji na Allegro, czy jakiś landing page, który przeprowadza klienta przez proces zakupowy. I tam bardzo często te oferty są nafaszerowane cechami produktu. Podam Wam bardzo konkretny przykład. Aktualnie mam do, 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 do czynienia z aplikacją, która tworzy napisy do filmów. Bo od początku, kiedy tylko ruszyłem z kanałem, wiem, że fajnie jak są napisy w filmie. Nie do końca też wiedziałem dlaczego, nie znałem wszystkich powodów i też nie wiedziałem, jak to robić. A pisanie ręczne każdego odcinka jest bardzo mozolne i zajmuje dużo czasu. Więc są różnego rodzaju aplikacje, które już wcześniej znajdowałem, ale z jakiegoś powodu nie przekonywały mnie do tego, żebym te napisy zaczął tworzyć i dodawać do swoich filmów na YouTubie.
Aż trafiłem na pewną aplikację, która poza cechami produktu, bo cechy produktu takiej aplikacji to między innymi ilość pokrywalnych słów, czyli jak ja wypowiadam słowa, to ile z nich będzie się zgadzało, nie będzie błędów. Inna czas dostarczenia takiej usługi, czy podzielenie tego od razu na, na ramy czasowe, żebym mógł to po prostu załadować do YouTube'a i żeby to było gotowe. Więc to są cechy produktu. A teraz co zrobiła ta firma, którą wybrałem, która tworzy te napisy? Bo dla bardziej spostrzegawczych kilka ostatnich wideo już ma napisy, a do kolejnych właśnie dodajemy. To te napisy przede wszystkim pozwalają na zwiększenie oglądalności. Bo ile razy było tak, że nie mogłeś włączyć dźwięku w swoim telefonie, bo byłeś w miejscu publicznym, albo bo na przykład ktoś z boku obok ciebie spał, partner czy dziecko i dźwięk by tylko i wyłącznie przeszkadzał. Więc jeśli są napisy, jesteś w stanie obejrzeć taki odcinek właśnie mimo tego, że nie możesz włączyć dźwięku. Innym przykładem, wyszukiwarki lepiej pozycjonują filmy, które mają funkcję napisów. Jeszcze innym przykładem, jeśli napisy są dodane w formie tekstu, to są też swojego rodzaju opisem do filmów, które mogą lepiej pozycjonować taki film. Więc poza tym, że ja mam go w ciągu trzydziestu minut, jest rzeczywiście duże pokrycie słów, to tam jest jeszcze język korzyści dla mnie. Czyli jak już zamówię u nich usługę, to co po wykonaniu usługi będzie dla mnie korzyścią? Moje filmy będą częściej oglądane, moje filmy będą wyżej pozycjonowane. I dlatego ja taką decyzję wtedy podejmuję. Więc teraz zadanie domowe dla Ciebie, jeśli już masz stworzoną stronę internetową, ofertę, yy, sprzedajesz w portalach aukcyjnych typu Allegro, to weź wszystkie cechy swojego produktu i zadaj sobie pytanie, co właściwie z tego płynie dla mojego klienta? Ale nie na zasadzie tego, że V P N daje możliwość zmiany I P, tylko co właściwie płynie dla mojego klienta, czyli przykładowo zabezpieczenie stron internetowych, oglądanie treści, które są dostępne dla danego kraju. W przypadku tych napisów do filmów, nie tylko to, że będzie kwestia, że zrobimy to w dwadzieścia minut, przez to zaoszczędzisz mnóstwo czasu, bo to też jest korzyść, ale tam jest korzyść dużo większa. Zaoszczędzisz czas, będziesz miał napisy, ale dodatkowo będziesz miał większą oglądalność, lepsze pozycjonowanie. I to są te prawdziwe korzyści w najlepszych ofertach handlowych. I to jest ten przykład, kiedy klient nie ma okazji porozmawiać z tobą wcześniej, on wchodzi, on czyta i on mówi, a to jest dla mnie, bo tu jest V P N, a ja wiem, czym jest V P N już teraz, bo V P N pozwoli mi na to, że zrobię tak i tak i będę oglądać swój ulubiony serial, kiedy będę również na wakacjach. Więc weź pod uwagę przykłady, kiedy właśnie klient nie ma okazji z tobą porozmawiać. I drugi rodzaj ofert to te oferty, kiedy jedziemy do klienta, mamy okazję z nim się spotkać, porozmawiać przez telefon. Przykładowo, my na przykład robimy, robimy tak, że jak ktoś zgłasza się do nas po stronę internetową, to zawsze na początku, zanim w ogóle dostanie ofertę, wysyłamy mu tak zwanego Voyagera. U nas w firmie Voyager, czy inaczej mówiąc sonda, swojego rodzaju audyt. Wysyłamy mu formularz, który ma dwadzieścia kilka pytań i on, odpowiadając na te pytania, mówi nam, na czym mu zależy. I dopiero na bazie tego dopasowujemy ofertę. Bo bardzo często dostajemy zapytania mailowe, czy możecie wysłać nam ofertę na stronę internetową. I niektóre firmy po prostu wysyłają gotowca.
Ale tam jest cała masa informacji, że formularz do rezerwacji kosztuje tyle i tyle, że live chat na stronie kosztuje tyle i tyle. Jest tak duża ilość informacji, że klient często z tego za wiele nie rozumie, a często jeszcze jest napisane językiem technicznym, że na przykład na stronie jest S S L, co sobie zdaję sprawę, że wiele osób nie wie, czym jest. I później mówi, no dobra, wszystko fajnie, tego jest dużo, ale czy ja to wszystko potrzebuję? Więc najpierw zapytaj klienta, co potrzebuje, a później na bazie tego przygotuj ofertę z konkretną ceną, ze wskazówkami i wyjaśnieniami. Wspomniałeś, że twoja strona ma mieć cel sprzedażowy, więc zalecam zastosowanie takich i takich narzędzi, ponieważ już z doświadczenia wiemy, że one zwiększają sprzedaż, dodatkowo klienci chętniej kupują, kiedy na przykład jest taka i taka forma płatności. Więc ty o tym nie napisałeś, ale my ci możemy to zaproponować, więc powiedz, na co zwracasz uwagę w potrzebach swojego klienta, ale najpierw dowiedz się, jakie te potrzeby są. Ale prawda jest taka, że w obu przypadkach najważniejszą umiejętnością jest dopasowanie nie cech produktu do klienta, tylko korzyści, jakie płyną dla klienta, kiedy on z tych cech zacznie korzystać. I mam nadzieję, że rozumiecie tutaj koncept tego, że język korzyści to nie tylko kwestia, że V P N pozwala na zmianę I P, ale V P N pozwala na bezpieczeństwo, V P N pozwala na niezależność chociażby pod względem treści. Zwróćcie uwagę, o ile to jest wyższa kategoria. Dlatego najlepsze oferty handlowe, te, które sprzedają, to takie, które są dopasowane do potrzeb Twoich klientów. Więc jeśli masz okazję porozmawiać z klientem, to świetnie, to wtedy wszystko, co Ci powiedział, dopasowujesz do jego, do korzyści, jakie płyną ze współpracy z Tobą. Jeśli nie masz okazji porozmawiać z klientem, to bierzesz swoją aktualną ofertę, tworzysz ją na zasadzie wszystkich cech i dopiero wtedy dopasowujesz produkt. I pamiętaj, to nie chodzi o to, żeby od dzisiaj mówić tylko i wyłącznie cechami produktu, bo ta tabelka, gdzie będzie napisane, że monitor ma sto czterdzieści cztery herce, w dalszym ciągu jest potrzebna, bo jest też duża grupa ludzi, która już to wie, zna swoje potrzeby i korzyści, jakie z tego płyną i ona będzie konkretnie szukać tego monitora, który ma sto czterdzieści cztery herce. Więc tutaj trzeba być po obu stronach, nazwałbym to takim dualistycznym, że dawać konkrety, ale też dawać właśnie konkrety pod względem korzyści, czyli konkrety z dwóch stron. Cech produktu i potrzeb klienta. I to jest coś, co totalnie zmienia sprzedaż, coś, co ułatwia podejmowanie decyzji i przyspiesza cały proces handlowy. Więc namawiam i przekonuję, żebyś zaczął, patrz-, zaczął patrzeć, zaczęła patrzeć na swoją ofertę, na swoją stronę internetową, na to, co wysyłasz do klienta właśnie w ten sposób. Nie, że strona internetowa ma S S L, tylko co to daje dla Twojego klienta. Kwestia szyfrowania danych, to to jest właśnie ta taka pozorna korzyść, tak? Ale to, że dzięki temu, że S S L jest na stronie, dane są szyfrowane i dzięki temu Google bardziej Ci ufa. Więc jeśli zajmujesz się S E O i chcesz być pozycjonowany wyżej w wyszukiwarkach, to warto, żeby ten S S L był na Twojej stronie. Nie wiesz, czym jest S S L? Nie musisz się na tym znać, Twój klient nie musi się na tym znać, ale taka zielona kłódeczka przy adresie internetowym świadczy o tym, że strona jest bezpieczna, a od jakiegoś czasu niektóre wyszukiwarki nawet bez tego S S L-a wyświetlają informację, że strona jest niezabezpieczona, co może budzić nie, jakby brak zaufania u Twoich klientów, kiedy myślisz o stronie internetowej.
Więc spójrz uwagę, jak wiele aspektów, z jak wielu stron możemy spojrzeć na jedną cechę produktu, jaką jest S S L. I tego Ci życzę. Zadanie domowe dla Ciebie jest takie, że jeśli już masz swoją ofertę, to przeanalizuj ją, czy tam jest to napisane językiem korzyści, czy tylko na bazie cech produktu. Czy może w drugą stronę patrząc, jeśli wysyłasz swoją ofertę klientowi, to czy uzyskałeś od niego informację, odpowiednią ilość informacji do tego, żeby dopasować swoją ofertę do tego produktu. Bo być może ktoś, kto sprzedaje długopisy, to nie będzie zwracał uwagi na to, że ma czternaście procent więcej żywicy w swoim tuszu, ale powie o tym, że długopis jest metalowy, dzięki czemu możliwy jest grawer. I jeśli ty kupujesz długopisy, żeby reklamować swój projekt czy swoją firmę, to te długopisy na to pozwolą. Więc najpierw dowiedz się, co jest potrzebą. A jeśli nie masz możliwości zapytania, a twój długopis jest metalowy, to też zwróć na to uwagę. Dzięki temu, że jest metalowy, to dla ciebie płynie taka i taka i taka i taka korzyść. I tak powinno się sprzedawać i tak powinno tworzyć się te sprzedające oferty handlowe. Mam nadzieję, że ma to dla Ciebie sens. Jeśli coś jest niejasne lub masz problem ze znalezieniem prawdziwych korzyści dla swoich klientów, daj koniecznie znać w komentarzu. Postaram się pomóc do każdej korzyści, jeśli będę, będę mógł, do każdej cechy postaram się dobrać korzyść. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Zostawcie łapkę do góry. To ogromna prośba dla każdego z Was, bo to pozwala rozwijać ten kanał i bardzo wspiera mnie w działaniach, żeby docierać do nowych osób. Jeśli z jakiegoś powodu jeszcze tego nie robisz, pamiętaj, subskrypcja, kliknij dzwoneczek. Dzięki temu, że klikasz dzwoneczek koło, koło subskrypcji, YouTube regularnie informuje Cię o nowych materiałach na tym kanale. Wpadnij na grupę na Facebooku. Grupa się nazywa Skuteczny Marketing i Sprzedaż, Marketing Hero. Tam masz okazję dopytać, poznać innych przedsiębiorców czy, czy inne osoby zajmujące się marketingiem i sprzedażą, rozwinąć tematy poruszane w odcinkach. Mam nadzieję, że dzisiaj pomogłem. Jeśli tak, cieszę się bardzo. Mam nadzieję, że do zobaczenia za tydzień. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Trzymaj się. Cześć!